Witam. M/S Lisowski na szlaku. Jeden z moich kolegów powiedział, że fajnie by było, jakbyś te swoje opowieści nazwał rejsem i nadawał im numery. Dlatego od dzisiaj tak będę czynił. To jest rejs numer 29. To 29. moja opowieść. Cóż, mamy nowe czasy. Nowy rząd, nowy parlament, nowe obyczaje. Teraz już żyjemy w demokracji i powinniśmy się z tej demokracji cieszyć. Mamy wolność prasy, wolność wypowiedzi i nikt nam nie będzie zakazywał, co możemy mówić, kiedy możemy mówić, o czym możemy mówić, o kim możemy mówić. W związku z tym chcę wykorzystać tą wolność, która w tej chwili została nam nadana i powiem słówko o książce. Jednej z moich ulubionych, bo poprzednio oczywiście wskazywałem te książki, które polecam, a wiążą się z wolną drogą i z autorami, których znam. Dziś słówko o książce autora nie miałem okazji poznać. Nazywa się George Orwell, a to jego rok 1984. Jedna z moich ulubionych książek. Przyznam się, że kilka razy czytana. I można śmiało powiedzieć, że przystaje do naszych czasów, bo mamy tam opisany ten cudowny świat, który nas, nie wiem, że czeka, ale z którego zaczątki już mamy, czyli ta wolność, równość, braterstwo i możemy się spodziewać, że Orwell, opisując te wszystkie historie związane z Ministerstwem Prawdy czy zbrodnią dwumyślenia, no, jakoś przewidział pewne zdarzenia, pewne wydarzenia. Pewnie moja zbrodnia dwumyślenia to już się tam gdzieś czyha. No bo przecież jak można ten cudowny, piękny świat opisywać inaczej, niż to nakazuje Orwell.
Czy już mnie podsłuchuje Wielki Brat? Tego nie wiem. No ale mają Pegasusa. Pewnie użyją. Nie, oczywiście jestem mały pikuś. No ale nigdy nic nie wiadomo, co w ścianie jest umieszczone. No bo na ścianie to mamy wielkie monitory, które może i nas będą już niedługo obserwować, podsłuchiwać. No, laptopy już to robią. Nie po to się zalepia, mówiąc brzydko, kamerę, no bo wieść gminna niesie, że można nas podglądać poprzez różne wirusy, różne możliwości cyfrowe. Laptop może służyć jako takiego wielkiego brata, podpowiadacza. No, czy tak będzie? Nie wiem. Ja gęgam do nie laptopa, no ale kto wie, czy to urządzenie, do którego teraz mówię, też nie jest jakoś tam zhakowane i nie jestem gdzieś tam nagrywany, podsłuchiwany. Nigdy nic nie wiadomo. Mamy cywilizację. Ta cywilizacja, sztuczna inteligencja, no to następny wynalazek, który powoduje, że nie wiadomo, czy to, co ja teraz mówię, ja to ja, czy też ktoś mnie przerobił i dopowiedział to, co ja nie mówiłem, ale co pasowałoby, żebym powiedział dla kogoś, kto chciałby to wykorzystać. No masło maślane, ale wiadomo, o co chodzi, bo już krążą takie filmiki, jak to pan prezydent, czy też pan premier, a obecnie Tusk, też porusza ustami, niby to on, ale mówi jakieś dziwne rzeczy nieprzystające do niego, że to jakoś to nie pasi. No ale cóż, takie czasy, takie obyczaje, można by powiedzieć. Na obyczaje, jak wiadomo, są nowe, nowe standardy. Próbował się do tego dostosować pan poseł Braun, ale jakoś mu nie wyszło. Próbował coś zgasić, a w zasadzie rozpalił. I cały świat teraz oburzony, bo wielki antysemityzm w Polsce się odrodził. Zresztą zawsze był, jak wiadomo. No a teraz ma obraz Brauna z gaśnicą, a może skracając już mamy gaśnicę. I żeby było, ja popieram to, jestem przeciwny oczywiście tego typu zachowaniom, ale no nie dajmy się zwariować. No bo jeśli pani poseł, a nie podobno za chwilę wiceminister kultury, czy też nauki, czy też oświaty, nie wiadomo, bo tam to bez znaczenia jest, jak się ma wykształcenie, ważne, żeby stołek był.
Potrafiła razem z mężem przerwać mszę świętą, jakimiś transparentami chodzić po kościele, albo inni znów malowali kościoły i przerywali msze święte, albo inni obchody związane z upamiętnieniem ofiar katastrofy smoleńskiej w czasie modlitw byli wygwizdywani, opluwani, wyzywani. No to można. No to można, to jest właściwy kierunek. No tu nie można. No ale mam nadzieję, że teraz się to zmieni. Teraz będzie tak, jak Bóg przykazał. Wszyscy będą obserwowani przez Wielkiego Brata. George Orwell, rok 1984. Polecam. Zawsze się znajdzie coś, co idealnie pasuje do współczesnych czasów. Oczywiście polecam portal Wolnej Drogi. Przypłynął właśnie adres. Zawsze coś ciekawego Państwo tam znajdziecie. Co prawda Orwella nie, ale zbieżne poglądy także. Polecam. Proszę czytać, proszę zaglądać. Zawsze coś nowego się tam znajdzie. Nasi autorzy, dziennikarze, publicyści gotowi do pracy i chcą się zawsze podzielić tym, co myślą. Oczywiście dla Państwa. M/S Lisowski płynie dalej. Rejs 29 dobiegł końca.